Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak zrobić prosty program pyta- zadający pytania i wyświetlający odpowiedzi. Uruchomię program, żeby przedstawić Wam, co chciałbym pokazać. Program pyta mnie o moje imię, wpiszmy Tomek oraz pyta mnie o moją narodowość, powiedzmy Niemcy. Kliknę OK i wyświetla mi moje odpowiedzi. Pokażę pokrótce, jak to wszystko wygląda. Usunę cały ten program i wstawię wszystko od nowa. Wprowadzę sequence, następnie wprowadzę input panel, input dialog. W tym miejscu wpisuję, co ma się wyświetlać w tytule okna, w którym będę wstawiał odpo- odpowiedź na pytanie. Dajmy na to imię. Ważne, żeby zapisać wszystko w cudzysłowie. Tutaj wpiszę pytanie, podaj swoje imię. Wprowadzimy text box oraz jaka będzie odpowiedź na to. Stworzę nową, już mam przygotowane, nie, nie mam żadnych, niczego tutaj przygotowanego. Stworzę nową zmienną i nazwę ją moja, moje imię. OK. Wprowadzę jeszcze raz podobny blok, tylko że tym razem zapytam je o moją narodowość. Wpiszemy narodowość. Podaj swoją narodowość. I tutaj wybierzemy multiple choice. Tutaj wpiszę opcję, nazwiemy Polska, Niemcy, nie, muszę średnikiem, Niemcy, Francja. Okay, tutaj popełniłem błąd. I wpiszę jako wartość wyjściową, stworzymy nową zmienną, moja narodowość. I na koniec wprowadzimy okno wyjściowe pokazujące odpowiedzi. I wpiszemy imię. Tutaj damy zmienną moje imię. Wpiszemy V B C R, który oznacza, że wejdziemy w nową linijkę. Wpiszemy kolejny tekst, narodowość.
Na końcu wstawimy zmienną moja narodowość. Ok, zobaczmy, czy zadziała. Imię, podaj swoje imię. Imię, podaj swoje imię. Text box tutaj. I piszemy teraz Piotr. Zapyta mnie o narodowość, damy Francja, klikniemy OK i dostanę wiadomość wyjściową. Imię Piotr, narodowość Francja. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.